Siema, z tej strony Assassin, witam was w kolejnym odcinku z gry Resident Evil siedem. Słuchajcie, zaraz podniosę drewnianą figurkę, którą znaleźliśmy w tej wannie. Musiałem jeszcze przedtem spuścić wodę. Drewniana figureczka. To jakaś obrzydliwa breja. No kurde, żebyś wiedział. Starożytna monetka. Kolejna do kolekcji. O, tutaj czyściutko. Raczej nic już tutaj nie znajdziemy. Tak? Tak. Wow, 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 wow! Co jest? What the fuck?
Sure shit beats the hell out of dying.
Co to ma być? Ja pierdzielę.
My little girl has given us a gift.
Ej, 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 stary!
And this gift is with me always.
Wypad, wypad! Ja pierdzielę, co się odpieprza.
As you can see,
Dawaj. No, kurde, może uda mi się ciebie rozdupić. Headshot. Jeszcze jeden. Nie trafiłem! Fuck, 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 fuck! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! No, co jest? Co tak blisko podchodzisz, dziadu? On mnie nadział? What the fuck? Uciekaj, uciekaj, Ethan!
like a bug.
I ładuj przy okazji.
Hope my girl.
Mam cię, dziadu. Chyba, chyba. O nie, znowu! Nie mogę w niego strzelać! Masz z noża. Ja. Jak go, słuchajcie, ominąć? Albo załatwić? No, wow, ale żem dostał z baniaka. Już kuleję. Myślałem, że go tym pistoletem, kurczę, zatrzymam. Ale nic, słuchajcie, najwyraźniej z tego. Tędy. Zamykaj drzwi. Podleczę się. Okej, mamy jedno. Ale akcja jest nade mną.
Oby nie. Oby nie. No dobra. Może do tego się ta drewniana figurka nada. Chyba mnie, słuchajcie, kolega nie zaskoczy. To mi będzie, to raczej nie będzie przypominało. Chociaż może całe zakryję. Moment. Jeszcze raz. Momencik, obróćmy. Raczej nie w tę stronę. O. Też nie. Moment. Pasować, pasować będzie. No co jest? O ja cię. Zaraz mi normalnie zrobi tutaj koszmar. Typek. Jak ja mam to? Momencik. Może tak? Nie? Aha. Już tutaj mamy takie specjalne trzy po prawej stronie. Piórka tylko. Na pewno to duże musi być tutaj. O. Musi na to tak nachodzić. Lekko. Dobra. No ale co dalej? Mm. Wracam, słuchajcie, za chwileczkę. Udało się.
Who builds this shit?
Słuchajcie. No właśnie, kto to zbudował? Ale mam przeczucie, że zaraz mi coś wyskoczy, nie? Obym się mylił. Tutaj nie przejdziemy. O! Dziwne. Mnóstwo, kurde, rzeczy. Wow! Chemikalia w lodówce. Takie rzeczy tutaj trzymacie. Amunicja. Ładnie. To możemy rozwalić. Ze scyzoryka. Kolejna amunicja. Mogę coś się połączyć? Mogę. Bardzo fajnie. To się rozumie. Tędy nie przejdę.
Jakieś drzwi, coś. Na pewno tutaj musi, słuchajcie, być. Ale bym chciał tam wejść. Jest znajdźka! Kolejna. Tędy? O. Nie mam niestety niczego, aby to otworzyć. Coś tam chodzi. Lej, lej, lej. Ile tylko normalnie wlezie. Bo chodzi nam o to przecież, żeby nasz bohater miał... What the fuck, ale obrzydlistwo, weź to, zostaw. Ile robactwa. Żeby miał jak najwięcej życia, nie? O to tutaj chodzi. Wchodzimy. Wow. What the fuck? Co to jest? Idź stąd. Ode mnie. Won! Co to jest? To jest chyba jeszcze <laughs> gorsze chyba, słuchajcie, od tych bakerów, od tej rodzinki. Rozpier... No, dawaj. Nie będę marnował na niego amunicji. Ładnie. Po łbie. No. To tyle. Ładuj. Nic tutaj raczej nie będzie, tak? Tylko ten stworek. Pierdzielony. Coś kurczę czuję, że będzie ich więcej. Dobrze, że sprawdziłem, bo wiemy, że ich można załatwić się z noża. Zejście. Jeszcze tutaj jest jakieś kurczę wejście. O. Chemikalia. To zamknij. Tu czysto. Tutaj nam brakuje jakiegoś chyba klucza. Jest safe, ale to momencik. Co tutaj piszę? Te sukinsyny mnie szukają, ale może ta wiadomość umożliwi ci ucieczkę. Aby uciec, musisz znaleźć rzeźby w kształcie psich głów. No to wiemy. Jedną z głów widziałem w podziemnym prosektorium. Weź ją, to klucz do wyjścia. Aha. Trzeba będzie zejść chyba tam, słuchajcie, niżej. Co ja mogę zostawić? Może monetki?
Jak na razie. Po co je tutaj trzymać? Tak samo kasetę. Będzie więcej miejsca na kilka innych rzeczy. Teraz mogę spokojnie sobie zasejwować. Dobra. Gierka, naprawdę powiem wam, mi się podoba. Fajny klimacik. No to co, pora zejść. Się cykam lekko. No ale co? Trzeba to zrobić. Więcej tego gówna. Czarna maś. Zamknięte z drugiej strony. Musimy znaleźć inne drzwi lub przejście. Oho. Jaj. Już cię tu nie ma. Dostałem. Kurde! Ciebie już rozdupię z pistoletu. Nie ma co. Co to ma być? Skąd to się tutaj w ogóle wzięło? O nie, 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 nie. Momencik, momencik. Przejdzie przez to? Chyba nie. To je może zatrzymać. To się coś uformowało. Wow. Przesuńmy. Dobra. Dziwne miejsce. Mapa przetwórni. Sprawdźmy. Spalarnia, warsztat, prosektorium jest tutaj. Musimy się tam dostać. Jakieś schodki. Chyba się nic nie poruszy. O, czemu nie amunicja? Powiedzcie mi no. Udało ci się otworzyć, ale to za moment. Jeszcze sobie tak sprawdzę. Klucz Skorpiona. Ciekawe do czego. Zdjęcie skarbu. Wytrych. O, jak fajnie. Ziele. Dwa. O kurde. Mamy dwa, słuchajcie, lekarstwa. Jedno już wykorzystałem. Bo czemu by nie? Kolejne chemikalia.
Zejście na dół. A słuchajcie, może zanim zejdziemy, ja bym chciał jednak sprawdzić te drzwiczki, które otworzyłem. Wow, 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 wow! Ale się wystraszyłem. Chodź tu, drętwa pało. Dawaj. Ale mnie dziabnęło. Gryzie mnie, cwel. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, albo nie dawaj. Lej, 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 lej. Kucnę. No, wyjmuj tą broń. Tak, na szczęście. L jeden się bronimy. Tutaj nie mogę brać. Czego mi brakuje? Ziela. Zero amunicji. No pięknie. Po prostu. Jeszcze tego mi brakowało. Zamykaj. Trzeba się, słuchajcie, jakoś przedostać. Chodzi coś? Nie. Ale mam takie wrażenie. To wyjmuj ten swój scyzoryk i wchodzimy, nie? O, dziada nie ma. Błagam, lekarstwo jakieś. Poważnie? Nic. Kompletnie nic. No, nie, please no! Please no! No! Fuck you! No to... Dostałem. Widzimy się, słuchajcie, za momencik. Udało mi się, słuchajcie, na dole uruchomić taki mechanizm. E, oczywiście w miejscu właśnie, gdzie zabiło mnie monstrum, jest również kluczyk, który się nam pojawił właśnie po tym, jak uruchomiłem ten cały mechanizm. Teraz e, właśnie do niego, słuchajcie, idę. <laughs> Dziwne miejsce. Oho. Jakby jakaś winda. Coś ktoś na pewno uruchomił.
Jest kluczyk. Zmywamy się. I słuchajcie, pozostałe jedyne drzwi. Te tutaj na wprost. Wbijam. Wow! Co to było? Amunicja. Dobra. Tam jest wejście, może się przebiegnę. Wow, wow, wow! Wow! Wow, fuck! Spierdzielam, spierdzielam, spierdzielam! Trzeba chyba, słuchajcie, tam będzie zasprintować. No nie. Innego wejścia, słuchajcie, raczej nie widzę. Dziwne mam takie kurcze uczucie, jakby mi coś chodziło za plecami. Chociaż jest tutaj wszystko możliwe. Dobra, nie ma ich. Biegnę. Słuchajcie, biegnę! Dawaj, dawaj, dawaj! Wow, wow! Otwarte, otwarte? Jest, zamykaj. Dobra, to mamy. Tutaj jeszcze jeden idzie. Jeszcze jeden! Wow! Dobra, ominąłem jakoś. Teraz tutaj trzeba wejść. Słuchajcie, ten, nie ten kluczyk. Fuck, nie ten kluczyk! Dobra, dobra. Tak sobie ominiemy, jeszcze wezmę naboje. Do strzelby. Nie, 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 nie. Bawimy się, kurde. Kotka i myszkę. Dosłownie. I trzy! Skąd? Więcej was tu matka nie miała. Wydupiać ode mnie. Ja wam coś powiedziałem. Skurczybyki. Tędy. Drzwi będą, słuchajcie, otwarte. No, otwieraj je. Je. Dobra. Udało nam się, ledwo, ledwo. Co tutaj jest? Czerwona głowa psa, brakująca.
I was gonna be a father. Now she says he will be a father. No, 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 no. I will find him and I will make him suffer. But you, my friend, will help me.
Lipa. To było, słuchajcie, można by powiedzieć do przewidzenia, że tak łatwo tej ostatniej głowy nie zdobędziemy. Trzeba, słuchajcie, tędy iść. Mamy ziele. Nie mogę apteczki stworzyć. Szkoda. Mało, mało. Troszeczkę tego wszystkiego mamy. O! Zamknięte. Pomalutku, pomalutku. Nie podoba mi się to, że są uchylone. To je całkowicie zamknijmy. Co to jest? Chemikalia. Jest żyćku. Wow! Masakra! Biedny zastępca szeryfa. Wyjdźmy stąd. Czym prędzej. Co tu jest? Czerwona głowa psa. Zaraz sobie wezmę. <laughs> Ja pierdzielę. Uuu. Będzie zamknięte, tak? No. Proch strzelniczy. I tyle. Pozostało nam tylko zdjąć to. Wow!
You ain't getting away.
Ty... Wredna małpo. Nie trafiłem! Wow! Gdzie ty jesteś? Wow, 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 wow. Fuck! Nie zastanawiaj się. Masz. W łeb mu trzeba, kurde. Wkurwił się. Wow! Wypierdzielaj! Nie, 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 nie. Dobra, puścił. Bo jak ja się zaraz kurzę, to stary, zobaczysz. Zamachnął się, ale nie trafił. Wow, wow, wow! Fuck! Co za tempa gnida. Wykorzystałem moje jedyne lekarstwo przez niego. Pierdzielaj.
Jak go, słuchajcie, zabić? O ile się w ogóle da. Może wyjmę shotguna. Uhohoho! Nie ma! Fuck you! Tak, trzymać. Trzeba mu... Nie wiem, czy w to strzelać, czy nie? Tak nieciekawie teraz zaczął raptem wyglądać. Co tu mamy? Piła łańcuchowa. Bierz, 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 bierz. Bierz. O, pojedynek? Jakie chore! Gówno. Oho, ja! Przecinaj go! Się kurde zabawa skończyła. Frajerku. Lejemy go, lejemy. Ło! Dlaczego mi tak pika? Żeby zaraz nam miało się kurczę skończyć. Paliwko. Nie trafiłeś? Leszczu. Oj, bardzo. Co? Uruchom silnik. Dawaj, dawaj, dawaj! Że nas zaraz tutaj naprawdę pokroi. Odbiło. Jo pierdziele. Jo pieprzę. What the fuck? Możliwe, że go zaraz pokonamy. Chociaż nie jestem pewien. Nie, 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 nie odpuszczę. Uruchom silnik ponownie. Goni mnie, goni mnie, goni mnie! Pudło, cieciu. Masz. Dostał w łeb. Przechodzę do kontrataku. A on najwyraźniej chyba też. Muszę go ogłuszyć. Wpierw. Za mało życia. Okej. Gin, gin, no w końcu. Uho! Się koleś wkurzył znowu.
Jak się skrzyżowały. Dawaj!
You gonna die!
Oj, żebyś wiedział, ja mogę zaraz paść. Za mało, słuchajcie, zostało. Chociaż...
What's the matter?
No nie! Kurde! Fuck you! Czemu? Kurczę, czemu? Byliśmy tak blisko. Dobra, za chwilę wracam, słuchajcie.